Jak wyszukać dziedzinowe repozytorium danych badawczych? Skorzystam z wyszukiwarki re3data. Jest to wyszukiwarka repozytoriów danych badawczych. Jej zasoby można przeszukać według tematu, rodzaju treści oraz według kraju. Wybierając wyszukiwanie po tematach, przechodzimy do koła dyscyplin. Możemy stąd wybrać interesującą nas dyscyplinę. Możemy również od razu przejść do zawartości bazy, klikając Search. Wyszukiwanie możemy zawęzić za pomocą filtra. Pierwszy filtr pozwala przejść do szczegółowej listy tematycznej. Z tej listy wybieramy interesującą nas dyscyplinę. Ja wybiorę biologię. Wyświetla nam się lista repozytoriów danych badawczych z określonej dyscypliny. Warto zwrócić uwagę na ikonki znajdujące się po prawej stronie strony. Środkowa niebieska ikonka, jeśli jest aktywna, informuje nas o tym, że dane repozytorium nadaje trwały, unikalny identyfikator. Kolejna ikonka po prawej stronie, jeśli jest aktywna, jest to czerwone kółeczko, informuje nas o tym, że dane repozytorium posiada certyfikat jakości. Przejdźmy do strony z informacjami na temat tego repozytorium. Tutaj mamy podstawowe informacje, takie jak nazwę repozytorium, link przekierowujący bezpośrednio na stronę tego repozytorium, tematykę, krótki opis, informacje o certyfikacie. Tutaj mamy certyfikat Core Trust Seal, informacje o tym, jaki jest to typ repozytorium. To repozytorium jest repozytorium instytucjonalnym. W zakładce Standardy mamy informacje o trwałych identyfikatorach. Tu mamy handle i DOI. Jest tu także informacja o standardzie metadanych. Tutaj jest to Dublin Core. Przejdźmy do strony tego repozytorium. W pierwszej zakładce klikamy na link.